Witajcie kochani na kolejnej lekcji matematyki. Dzisiaj skupimy się na odejmowaniu ułamków zwykłych. Popatrzcie na przykłady zawarte na kartce. Pierwszy przykład to trzy czwarte odjąć jedna czwarta. Podobnie jak w przypadku dodawania ułamków zwykłych, w odejmowaniu odejmuje się liczniki, a mianownik przepisuje się bez zmian. Czyli w przypadku trzy czwarte odjąć jedna czwarta mamy trzy odjąć jeden, a czwórka w mianowniku pozostaje bez zmian. trzy odjąć jeden jest równy dwa, czyli wynik wynosi trzy, dwie czwarte. Kolejny przykład to siedem ósmych odjąć dwie ósme. Podobnie jak w poprzednim przykładzie, siedem odjąć dwa, a mianownik przepisujemy bez zmian. siedem odjąć dwa jest równe pięć, mianownik przepisujemy, mamy wynik pięć ósmych. I kolejny przykład, trzy piąte odjąć jedna piąta, trzy odjąć jeden jest równe dwa, a mianownik przepisujemy bez zmian. Mamy wynik dwie piąte. Popatrzmy na kolejną kartę. Tutaj mamy wykonać odejmowanie od liczby jeden, liczby naturalnej, odjąć ułamek trzy czwarte. Liczbę jeden zamieniamy na ułamek niewłaściwy o takim mianowniku, jaki, jaki ułamek musimy odjąć. Tutaj mamy odjąć ułamek trzy czwarte, czyli w mianowniku jest liczba cztery. W związku z tym zamieniamy jedynkę na ułamek niewłaściwy o mianowniku cztery, czyli cztery czwarte. Odjąć trzy czwarte i mamy już dwa ułamki, w których możemy wykonać odejmowanie liczników. cztery odjąć trzy, a mianownik przepisujemy bez zmian. cztery odjąć trzy jest równe jeden i cztery przepisujemy bez zmian. Mamy ułamek jedna czwarta. Popatrzmy na kolejny przykład. jeden odjąć dwie siódme. Jedynkę zamieniamy na ułamek niewłaściwy o mianowniku siedem, czyli będziemy mieć siedem siódmych odjąć dwie siódme. siedem odjąć dwa, czyli liczniki odejmujemy, mianownik przepisujemy bez zmian. siedem odjąć dwa jest równe pięć, mianownik siedem przepisujemy bez zmian, otrzymujemy wynik pięć siódmych. Popatrzmy na kolejny przykład. jeden odjąć trzy jedenaste. W mianowniku mamy jedenastkę, więc jedynkę zapisujemy jako jedenaście jedenastych, ułamek niewłaściwy, odjąć trzy jedenaste. I już możemy przystąpić do odejmowania. jedenaście odjąć trzy jest równe osiem, a mianownik jedenaście przepisujemy bez zmian, czyli otrzymaliśmy wynik osiem jedenastych. Popatrzmy na kolejną kartę.
W tym przypadku, moi drodzy, mamy wykonać odejmowanie liczby naturalnej pięć odjąć jedna czwarta. I spójrzmy na przykład, który mamy rozwiązany. pięć całych to inaczej, moi drodzy, cztery całe i cztery czwarte. cztery czwarte to jest liczba ułamek niewłaściwy i stanowi on jeden, czyli cztery i jeden to jest pięć. Cała ta wartość to jest właśnie ta piątka, którą mamy na początku. Czyli od cztery i cztery czwarte mamy odjąć ułamek jedna czwarta. Czwórka odjąć, nie mamy żadnej liczby naturalnej tutaj, czyli przepisujemy czwórkę bez zmian, a ułamki zwykłe odejmujemy. cztery czwarte odjąć jedna czwarta. Liczniki odejmujemy, mianownik przepisujemy bez zmian, czyli otrzymaliśmy wynik, że to jest cztery całe i trzy czwarte. Spróbujmy zrobić kolejny przykład. Mamy tutaj sześć odjąć jedna trzecia. Szóstkę zapisujemy jako pięć całych i trzy trzecie. W mianowniku pamiętajmy, że musi być taka liczba, jaką mamy w ułamku, który, na, który będziemy odejmować, czyli trójka. A żeby był to, żeby stanowiło to jedną całą, w liczniku również musi być trzy. I od tak zapisanej szóstki odejmujemy jedną trzecią. Czyli popatrzmy. pięć odjąć, nie mamy tutaj żadnej całości, czyli zostawiamy piątkę. A teraz trzy trzecie odjąć jedna trzecia to jest dwie trzecie, czyli otrzymaliśmy ułamek pięć całych i dwie trzecie. I spójrzmy jeszcze na podobny przykład, w którym mamy zapisane cztery odjąć trzy piąte. cztery całe to inaczej trzy całe i pięć piątych, ponieważ odejmowany ułamek ma w mianowniku piątkę, więc tutaj również musimy mieć ułamek niewłaściwy pięć piątych. Odjąć, odejmujemy ułamek trzy piąte. Przystępujemy w takim razie do odejmowania. trzy odjąć, nie mamy żadnej liczby, więc mamy po prostu do przepisania trzy całe, a pięć piątych odjąć trzy piąte to jest dwie piąte. Czyli mamy, otrzymaliśmy liczbę mieszaną trzy całe i dwie piąte. Spójrzmy na ostatnią kartę, którą przygotowałam dla Was. Mamy tutaj przygotowane przykłady z odejmowania liczb mieszanych. Popatrzmy na pierwszy przykład. dziesięć całych i trzy piąte odjąć dwie całe i cztery piąte. Popatrzcie, w mianowniku mamy piątki, mamy do odjęcia również liczby naturalne. Ale musimy spojrzeć również na liczniki i zadać sobie pytanie, czy od trójki da się odjąć czwórkę?
Ponieważ nie da się od liczby trzy odjąć cztery, my musimy w przypadku liczby dziesięć całych i trzy piąte doprowadzić ją do takiej postaci, żeby tutaj w liczniku była liczba większa, taka, aby dało się odjąć czwórkę. Czyli musimy tutaj z tej dziesiątki wyjąć jedynkę i, i ta dziesiątka stanie się nam dziewiątką. Zapisana jest tutaj. I z tej dziesiątki ta jedynka, którą wyjęliśmy, to będzie pięć piątych. To pięć piątych to jest jedynka, czyli pięć piątych jak dodamy do trzy piąte, będziemy mieć tutaj osiem piątych. Tą ósemeczka, która tutaj jest, to jest właśnie ósemka, która wynika z tego, że mamy pięć dodać trzy, czyli osiem piątych. Przepisujemy dalej, odjąć dwa i cztery piąte. Teraz, moi drodzy, możemy przystąpić do odejmowania liczb naturalnych. dziewięć odjąć dwa jest równe siedem i już w liczniku da się wykonać odejmowanie. osiem odjąć cztery jest równe cztery i w mianowniku zostanie pięć. Spróbujmy przyjrzeć się kolejnemu przy-, przykładowi. jedenaście i jedna szósta odjąć trzy całe i trzy szóste. Znów spójrzmy na licznik. Od jedynki nie da się odjąć trójki. W związku z tym z jedenastu wyjmuję jedynkę i zostaje mi tylko dziesięć całych, a tę jedynkę zapisuję w pamięci sobie jako sześć szóstych, bo tutaj w mianowniku jest szóstka. Czyli sześć szóstych plus jedna szósta to jest siedem szóstych. Czyli otrzymałam tę liczbę, że to jest dziesięć całych i siedem szóstych. Odejmuję od tego liczbę trzy i trzy szóste. No i teraz już możemy odjąć. dziesięć odjąć trzy jest równe siedem i liczniki siedem odjąć trzy jest równe cztery, a mianownik przepisujemy bez zmian. Zobaczmy kolejny przykład. cztery całe i jedna piąta odjąć dwie całe i dwie i, i trzy piąte, przepraszam, i trzy piąte. Znowu mamy przykład taki, że nie możemy odjąć od jedynki trójk, trójki, w związku z tym tę czwórkę zamieniamy sobie na trójkę, wyjmujemy z niej jedynkę, a tę jedynkę zamieniamy na pięć piątych i dołączamy jej do, ją do jednej piątych, czyli pięć piątych i jedna piąta to jest sześć piątych. Odjąć dwie całe i trzy piąte. I teraz już możemy przystąpić do odejmowania. trzy odjąć dwa jest równe jeden, jedna cała. sześć piątych odjąć trzy piąte. sześć odjąć trzy jest równe trzy piąte. Otrzymaliśmy liczbę mieszaną jedna cała i trzy piąte. I został nam ostatni przykład. Znów mamy w liczniku dziesiątkę, odjąć jedenaście. Nie da się tego wykonać, w związku z tym szóstkę, wyłączam z niej jedynkę i zostaje mi piątka. A ta wyłączona jedynka to dwanaście dwunastych, ponieważ w mianowniku mam dwanaście. dwanaście dwunastych dodać dziesięć dwunastych to będzie dwadzieścia dwie dwunaste.
Odjąć jedną całą i jedenaście dwunastych. Przystępujemy do odejmowania. pięć odjąć jeden jest równe cztery. dwadzieścia dwa odjąć jedenaście jest równe jedenaście dwunastych. Otrzymaliśmy wynik, który jest liczbą mieszaną, cztery całe i jedenaście dwunastych. Moi kochani, zapraszam teraz na lekcję do rozwiązywania przykładów.